Przygotowania do rybobrania trwają od kilku miesięcy. W organizację tak dużego wydarzenia zaangażowało się mnóstwo instytucji i organizacji. W ciągu tych dwóch dni na ulicy Parkowej i w Parku Tysiąclecia będzie się działo naprawdę dużo. To nie tylko koncerty na scenie. Rybobranie to także dużo wydarzeń kulturalnych, które w tym i w następnym tygodniu będziemy sukcesywnie przybliżać naszym widzom.
Że w trakcie rybobrania będą realizowane różne przedsięwzięcia, w tym trzy z trzech różnych projektów. I tak, będziemy mieli przegląd artystyczny, o którym już wspominałem, polsko-niemiecki, będziemy mieli strefę kulinariów i to będzie w niedzielę, gotowanie w Wielkim Garze, konkurs, na który zapraszam w imieniu miasta.
Do konkursu kulinarnego o złotą wazę wodnika wrócimy już za moment i opowiemy o nim nieco szerzej.
A oprócz tego w sobotę będziemy mieli również piknik klimatyczny, który to jest kolejny projekt, który z kolei realizuje na terenie naszego województwa Fundacja Żar.
Projekty i wydarzenia kulturalne to jedno, drugie to szereg stref tematycznych prowadzonych przez różne instytucje.
Strefy. No, strefy budujemy dzięki współpracy z różnymi podmiotami na terenie, działającymi na terenie naszej gminy. I tak, będziemy mieli strefę dziecka. Na promenadzie, jak już wspominałem wcześniej, będziemy mieli strefę związaną z kulinariami, to w niedzielę. Będziemy mieli również strefę lasu. Ona powstanie dzięki współpracy z nadleśnictwami w niedzielę. W sobotę i w niedzielę będzie strefa sportowa. To jest strefa, która powstaje z inicjatywy Ośrodka Sportu i Rekreacji. Będzie również strefa organizacji pozarządowych, zarówno tych, które działają w środowisku seniorów, jak i nieco młodszych.
Nie zabraknie także między innymi służb mundurowych.
W sobotę i w niedzielę będzie też strefa służb mundurowych. W tej strefie pojawią się żołnierze piątego Batalionu Saperów oraz sto pięćdziesiątego drugiego Pułku Lekkiej Brygady. Pułku, który formuje się cały czas jeszcze w Krośnie, więc ma historię przed sobą, a już będą obecni. Będą również w sobotę obecni policjanci, a w sobotę, a w niedzielę funkcjonariusze Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej. Będą również tam obecni strażacy.
To wszystko już trzeciego i czwartego czerwca w Parku Tysiąclecia na Promenadzie i ulicy Parkowej w Krośnie Odrzańskim. Do szczegółów będziemy wracać.